Gali Fame dwadzieścia dwa Ultimate. Tomasz Adamek, Don Kasjo, cztery rundy boks.
I co w oczach widać?
Strach, syneczku.
No, to samo, tak?
Straż, straż galoty.
O, to ty mrugasz, to ty mrugasz, jakbyś był wystraszony, chłopie.
No ale ty już się boisz.
<laughs> Ty się boisz.
Ty, ty już się bałeś dwa miesiące temu.
<laughs> Dwa miesiące, jeszcze nie wiedziałem o walce z tobą, ale już się bałem, nie? Takie masz populizmy, chłopie.
Tak, tak.
Mateusz mógł ci napisać trochę więcej. Jak jesteś taki głupi, to mógł ci napisać trochę więcej.
Słuchaj.
Tam w głowie za dużo nie zostało, co po tych ciosach?
Oj, Boroc. Ale, ale, ale ci obiegówkę, uwierz mi.
Kliczko tak cię zlał? Zdewastował cię tak? No. <laughs> Ciężkie, co ciosy spadały od Kliczko.
Obiję ci. O, obiję ci. Obiję ci główkę jak człowiek.
Mam nadzieję, że chociaż podziękujesz po walce, że zawalczyłeś z królem na Narodowym, bo tak to byś nie miał szans.
Pamiętaj, pamiętaj jedno.
Jedynie z Kliczką dzięki Kliczce zawalczyłeś na arenie we Wrocławiu.
Pamiętaj jedno. Pamiętaj, że król jest jeden, Jezus Chrystus.
No. Dokładnie, tutaj.
Dziękuję.
Dobra, panowie, pozycja bokserska, boxing position jeszcze. Słuchajcie, Don Kasjo, Tomasz Adamek, wielkie brawa, to jest main event Gali Fame dwadzieścia dwa Ultimate.
Trzydziesty.